Do tej pory to 145 km pokonane zimą. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Temperatura w okolicach 6-7 stopni. Wiatr boczny z prawej strony. Także warunki na chwilę obecną nie są złe. Z każdą godziną ma być coraz cieplej. W teorii do 10 stopni. I tutaj się wszystko zaczyna. Tutaj zobaczymy, na co organizm jest przygotowany. Czy jest w stanie pokonać barierę bólu. Tak jak wspomniałem we wcześniejszej relacji, dystans, który pokonałem do tej pory, to 145 km w styczniu. Także od tego czasu minęło 2-2,5 miesiąca. Zobaczymy, czy jest jakiś progres. Okaże się niedługo. Jest parę minut przed siódmą. Póki co od 10 km wiatr wieje cały czas w twarz, ale nieźle. Temperatura, tak jak przewidywałem, będzie w okolicach 10 stopni do godziny 7. Później maksymalnie do 11 stopni. Póki co na drodze bardzo mały ruch. Zdarzają się sporadyczni rowerzyści i biegacze. Taka dygresja mnie teraz spotkała na trasie. Często słyszę, jak proponuję komuś, chodź, jedziemy, przejedziemy się, szkoda siedzieć w domu. Najczęściej słyszę, a po co, nie mam czasu, wolę co innego porobić, telewizję pooglądać, odpocząć. Ale powiem wam, samo się nic nie zrobi, szukamy wymówek niepotrzebnie. A tutaj na trasie spotykam osobę, która może co niektórych zainspirować, która pokazuje, że pomimo nawet najmniejszych przeciwności losu możemy pokonać swoje słabości i ruszyć 4 litery i zrobić coś ze swoim życiem.
Hello, morning. Także jak widzicie, dla chcącego nic trudnego. Pozdrawiam tego pana. Powodzenia. Pewnie wielu z was powie, a że nie mam dobrego roweru, nie mam z kim jechać, to mnie coś boli, mam inne rzeczy ważniejsze do roboty. Ale pamiętajcie, to są tylko i wyłącznie wasze wymówki. Rower to nie jest żadna przeszkoda. Wystarczy wyjść pobiegać, wyjść na spacer, poddychać świeżym powietrzem. Od razu gwarantuję wam, że będzie inne myślenie i więcej energii, więcej chęci do działań. A my pedałujemy dalej. Godzina 10 na liczniku. Także czas nie jest najgorszy. Średnia na tym dystansie to w okolicach 25-25,5 km na godzinę. Nie wiem, czy tempo nie jest za szybkie, jak na planowany dystans, no ale zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną czuję się naprawdę dobrze. Trochę ten wiatr przeszkadza z przodu, no ale teraz będzie wiatr z tyłu. Także powinno się jechać dużo, dużo łatwiej. Zobaczymy, jak będzie. No i pedałuję cały czas. Minąłem 45 km. Pogoda, jeśli chodzi o temperaturę, naprawdę dobra. 8-9 stopni, ale niestety cały czas pod wiatr, cały czas. Nie jestem pewny w tej chwili, czy mój cel jest w zasięgu, bo naprawdę dużo sił tracę na walkę z wiatrem, ale zobaczymy. W okolicach 60 km planuję zrobić pierwszy postój, żeby uzupełnić węglowodany i płyny. Także zobaczymy, jak będzie. 50 km, czas niecałe 2 godziny. Jadę dalej, a tu na trasie a nawet takie widoki.
Także jest urozmaicenie, nie jest stagnacja na trasie. Wjeżdżam do St. Ives, także znaczy to tylko i wyłącznie to, że pierwsza pętla zakończona. Zaczynamy kolejną. Ten dystans pokonany w okolicach godziny 51 minut, także nieźle. Na liczniku 55 km, 2 godziny 08, prędkość średnia 24,8, tętno 110, także nieźle. To jest na razie tylko część dystansu, który miałem dzisiaj zamiar pokonać. Zobaczymy, jak będzie dalej. Czas na uzupełnienie węglowodanów i kalorii. Wjeżdża banan i smoothie. W dzisiejszym pokonaniu dystansu towarzyszy mi moja Merida 6000 Reacto. Póki co spisuje się naprawdę dobrze. Nie mogę na nic narzekać. Proszę bardzo. Wszystko na miejscu, nasmarowane. Także jedziemy dalej. Druga pętla zakończona. St. Ives w dniu dzisiejszym po raz drugi. Czas zacząć kolejną pętlę. Jedziemy. Takie okoliczności przyrody mamy przed sobą. Spójrzmy na statystyki.
94 km przejechane, średnia 24,6, 3 godziny 50 minut. Tak to wygląda na chwilę obecną. Właśnie w chwili obecnej wjechał drugi żel, tym razem energetyczny i banan, jak zwykle, żeby uzupełnić węglowodany na kolejne 50 km. Zobaczymy, jak będzie. W chwili obecnej zaczynam odczuwać pierwsze zmęczenie. Nie jest może jeszcze tragicznie, może nie mam jeszcze takiej ściany przed sobą, ale no już zaczynam czuć powoli, że no już jest trochę ciężko. Zobaczymy, jak będzie dalej. Kilka słów może, dlaczego dzisiejsza podróż przebiega w pojedynkę. Przemas wczoraj 80 km ponad, także szacun Przemo. Dzisiaj odpuścił. Rysiu, jak wszyscy wiemy, przebywa na wymianie pracowniczej na Majorce, także wypadł z obiegu. No i Adam, największy pechowiec. Dwa rowery w serwisie. Jeden manetka, drugi łańcuch i blat. Także niestety wszyscy są wykluczeni w dniu dzisiejszym, także walczę sam. Już teraz mogę powiedzieć, że mój plan absolutny minimum na dzisiaj wykonany. 100 km przejechane. Także walczymy teraz z kolejnym progiem, którym jest 150 km. Na zegarku wybiło 125 km. Z kilometra na kilometr jedzie się coraz ciężej, zmęczenie robi swoje, ale też i czuję się głodny powoli, brak energii. Zobaczymy na przerwie, na postoju, który będzie za mniej więcej 15 km, czy będę podejmował dalsze kilometry. Trzecia przerwa. Dystans przejechany 135 km.
W czasie 5 godzin 37 minut. Siły póki co jeszcze są na kolejne kilometry. Drugi etap, jak wspominałem, 150 km już niedługo, także może uda się go osiągnąć. Kto wie, może docelowy cel, jakim dzisiaj było, a może na razie jeszcze nie zdradzę, może się uda go osiągnąć. Zobaczymy. 150 km, także drugi etap osiągnięty. Atakuję trzeci etap, jakim jest 200 km i na tym będę chciał zakończyć challenge. Czas powoli na małe podsumowanie. Wypiło 190 km. Do domu orientacyjnie dyszka została. Nie ukrywam, jestem strasznie zmęczony i głodny przede wszystkim. Pogoda nie potwierdziła się. Miało być koło 10 i słonecznie. Cały czas niebo zachmurzone, wieje wiatr. Temperatura w okolicach 7 stopni. Nie ukrywam, marzę tylko o tym, żeby już dojechać do domu i coś zjeść. Kilka słów na koniec. Cel osiągnięty, ale jestem totalnie wyczerpany. Miałem zamiar się zmęczyć, no i się zmęczyłem. Strasznie. Teraz tylko i wyłącznie marzę o tym, żeby się położyć, wykąpać, no i przede wszystkim coś zjeść. 200 km póki co to nie jest jakiś łatwy dystans dla mnie, no ale dokonałem tego. Także Adam, ty masz być następny.